Widzimy Was i słyszymy Was. To jest to, co dzisiaj chcieliśmy powiedzieć jako Ruch Polska dwa tysiące pięćdziesiąt i co ja osobiście chciałem powiedzieć wszystkim osobom z niepełnosprawnościami i ich opiekunom żyjącym w naszym kraju. Widzimy i słyszymy, co do nas mówicie. A mówicie za każdym razem, kiedy spotykamy Was gdziekolwiek w Polsce jesteśmy. Piszecie do nas, dzwonicie do nas. Wszystkie te głosy są bardzo głębokim echem w naszym sercu. dwa tysiące sto dziewiętnaście złotych. Tyle wynosi w tej chwili w Polsce świadczenie pielęgnacyjne. To jest przecież mniej niż pensja minimalna, wszyscy to wiemy. Obecna władza ma na ustach bardzo dużo opowieści o poszanowaniu życia, o trosce o najsłabszych, ale kiedy przychodzi co do czego, ludzie z niepełnosprawnościami, ich opiekunowie pozostawieni są może nie na pastwę losu, bo wciąż mają obok siebie dobrych ludzi, ale zderzać się muszą z bezduszną, kompletnie nierozumiejącą ich problemów instytucją, zamiast być tym, kim powinni być w każdym rozwiniętym społeczeństwie, w każdym społeczeństwie, które chce być fundowane na wartościach. Powinni być centrum naszego zainteresowania. Powinni być, przepraszam, użyję takiego określenia, oczkiem w głowie. Dlatego, że jeżeli wspólnota ma być silna, to ona będzie tak silna, jak jej najsłabsze ogniwo.